Cześć, dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie. Jest jeszcze takim troszkę zmutowanym głosem, ale słuchajcie, wygrzebuję się z choroby. Dzisiaj po raz pierwszy od trzech dni mam na sobie makijaż, więc to i tak już jest wow. I nawet, o dziwo, skóra z nosa mi się nie łuszczy, bo miałam, słuchajcie, tak potężny katar, nadal mam. Ale i tak już jest lepiej. Jednak wiecie co? Cały czas mocno smarowałam sobie właśnie nos i okolice maścią z witaminą A i faktycznie pomogła mi, no bo tak jak mówię, <laughs> jest to wszystko w dobrej kondycji, dzięki czemu mogłam się w ogóle dzisiaj pomalować, bo tak to wiecie, podkład, puder, to wszystko by mi się w te suche skórki wgryzało i nie wyglądałoby to za ciekawie. Także tak, słuchajcie, rodzinka mnie zaraziła bardzo skutecznie i rozłożyło mnie, słuchajcie, dwa dni to po prostu byłam wyjęta z życia. Marzyłam tylko o tym, żeby leżeć, odpoczywać, wygrzewać się, ale słuchajcie, pogoda też nas w sumie bardzo mocno rozpieszczała, więc tak naprawdę, <laughs> wiecie co, brałam Nadię na dwór i chociaż tam mogłam sobie spokojnie posiedzieć, bo w domu na okrągło coś cały czas ode mnie chciała, a ja totalnie nie miałam siły. Ale dobrze, wychodzimy na prostą, słuchajcie, dzisiaj um, już się czuję o niebo lepiej. I tak, kochani, jadę e, pozałatwiać kilka rzeczy, od razu oczywiście zrobić zapasy produktów, które przez czas e, mojej choroby się pokończyły. I słuchajcie, bardzo prozaiczne rzeczy, pasta do zębów, pieczywo, płyn do podłóg nawet, e, bo oczywiście przed, e, przed chorobą sprzątałam namiętnie, w trakcie odpuściłam, no a dzisiaj już od rana latałam, słuchajcie, ze szmatkami, pościerałam sobie kurze, umyłam łazienkę, więc jestem bardzo z siebie zadowolona. Już jedno pranie również jest rozwieszone na balkonie. Jejku, co chwilę będzie przerwa na kaszel, ale słuchajcie, jestem też dumna z moich ust, ponieważ w końcu są w normalnej kondycji i dzisiaj mogłam nałożyć moją ukochaną pomadkę, czyli M A C Act Natural albo Naturel. E, uwielbiam ją. Dobrze. Ale słuchajcie, tak prędziutko pokażę Wam moją stylóweczkę na e, iście wiosenny dzień. Dzisiaj chyba mamy szesnaście czy piętnaście stopni, więc o, słuchajcie, cudownie. E, cienki sweterek pod spodem e, z lumpeksu. Dawno temu go kupiłam. Na to, słuchajcie, zarzuciłam e, taką koszulę, wdzianko, które Wam pokazywałam jakiś czas temu. Ja je bodajże zimą kupiłam w T K Maxie. Także dzisiaj, proszę, przepięknie będzie się prezentowało. Spodnie beżowe z Fasardi. Co tam? Także słuchajcie, dżinsy są z Fasardi, bardzo je ostatnio lubię. Dodałam sobie pasek czarny mój spinko. Czekaj na duluś. Czekaj, czekaj. I do tego mam buty, które też już u mnie widzieliście jesienią, bo kupiłam je właśnie jak już się kończyła jesień. I to są buty z Pumy, ale powiem Wam szczerze, miałam je raz na sobie dotychczas i są szalenie niewygodne. Także na razie je tak, wiecie, na krótkie dystanse zakładam, żeby je jakoś porozbijać, nie wiem, w jakiś sposób, żeby po prostu je ogarnąć. I dziwne to jest, bo one naprawdę są dość takie szerokie. No i na pierwszy rzut oka wydawało się naprawdę bardzo, bardzo fajne i wygodne, ale no niestety to wiecie, to cisną, to coś tam. No ale nic, mam nadzieję, że się rozchodzą, bo z reguły nie mam problemu z butami. Moje kolczyki, one chyba są z Rossmanna, także ja dzisiaj tak wyglądam. I dobra, nie przedłużam, moje dziecko już się mega niecierpliwi, więc jedziemy. I mam, słuchajcie, dzisiaj nadzieję, że uda mi się wpaść do lumpa. Już tak dawno nie byłam. Cały czas, słuchajcie, był albo brak czasu, albo jak y, trafiałam do miasta, to akurat na przykład w lumpie była nowa dostawa, a ja nie lubię chodzić w dniu dostawy, bo nie lubię przepłacać. Patrzcie, jak zasuwa do Pepco łobuz. A na mamę to nie łaska poczekać? Co to za pomocnik mamy? A kto takie piękne kwiatki wybrał dla mamy na stół?
Ja.
Super.
O, o, widzę lizaki czy paczuszki.
Lizaki czupa czupsy? Gdzie? O, ho, ho. Ale to są prawdziwe czupa czupsy, czy...
Tak, widzę, tak.
Aha, w różnych smakach. Takie chcecie?
Mhm.
Proszę. I już jesteśmy w domku, pozaglądamy troszkę w gary. Tutaj, słuchajcie, mam zupę grochową, właśnie ją <laughs> zaczynam przygrzewać z wczoraj, z Thermomixa, także dobrze, niech się przygrzewa. A tutaj gotuję ziemniaki, do tego będzie jajko sadzone i surówka z buraczków. Takie szybkie drugie danie. I tak szybciutko może pokażę Wam, co w Lidlu kupiłam. Mam pieczywko, tutaj kajzerki Nadusia wybrała, chlebek. W ogóle były takie braki w pieczywie, nie wiem, wszyscy dzisiaj pieczywa wszystkim zabrakło, czy co? E, taki chlebek krojony zwykły. I chciałam jeszcze jeden taki, żebym sobie mogła zamrozić, ale niestety nie było i wzięłam taki, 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 taki ogólny. Nie wiem, gdzie go mam, to za chwilkę do niego dotrzemy. Tutaj biszkopty mojego dziecka, bo już zjadła. E, szczypiorek. Proszę bardzo, będzie do jajecznicy czy kanapek. Zobaczcie, Nadusia tam stuka wiaderkiem i, i łopatkami. E, czosnek. Wzięłam ten bio, to może będzie, wiecie, bardziej czosnkowy niż ten chiński. E, trzy chupa chupsy. Koniecznie truskawkowe. Mam też włoszczyznę. O, proszę bardzo. Ja wybaczcie, że ja tak na szybko, ale czas mnie goni. Dwie cebulki albo trzy. Także to. Czarne oliwki. Mój Olek bardzo, bardzo lubi, więc mu wzięłam. Ja za oliwkami w ogóle nie przepadam, nie cierpię ich. E, te papryki, które znacie, które już Wam pokazywałam i polecałam. Rzodkiewka.
Proszę bardzo, taka piękna. I słuchajcie, szparagi. Takie, wiecie co, były ostatnie i, i ta paczuszka taka biedna, ale no szparagi, słuchajcie, i były naprawdę w dobrej cenie. Jak na szparagi o tej porze roku to super. Pomidorki też wzięłam bio, takie oto. O, i to jest, słuchajcie, ostatnia ulubiona przekąska dzieciaków tutaj u nas, czyli takie rożki czekoladowe, one są przy kasach w Lidlu. O, słuchajcie, ten drugi chleb to jest ten. Ja tak ogólnie, no jak muszę, to kupuję pieczywo w marketach, wolę w piekarni, ale dzisiaj już naprawdę nie chciało mi się krążyć. W ogóle misja Lumpex też się nie udała, bo no, ten fajny Lumpex jest dokładnie w rynku miasta, w którym byłam. I tam niestety totalnie jest szał, żeby zaparkować, także no nie udało się. Truskawki i tam też jest piekarnia, więc no mówię, nie, nie ma szans. E, truskaweczki też pięć coś. Ja wiem, to są jeszcze takie, no ale wiele osób, e, myślę, już się skusiło. E, no i tutaj te czupa-czupsy, które Nadia wzięła, ale no one nie są w takich standardowych smakach, więc ja nie wiem, czy będą dzieciakom smakowały, więc wolałam wziąć te truskawkowe w razie czego. Szokobonsy Nadia sobie też zażyczyła. No słuchajcie, dzisiaj jak szalała z tym wózkiem, to wiecie, ona robiła zakupy. <laughs> Dalej, słuchajcie, mam gruszki. W owocach, słuchajcie, ładowarki, a jakże wszystko tam jest. E, jabłuszka, jabłuszka musiałam zapakować, bo tyle ich jest. E, cytrynka. Odkładamy. Troszkę wędliny, czyli tak, szynka wieprzowa i szynka z piersi z indyka. Tutaj coś jej dynda, no trudno, z tej takiej pure serii. Tutaj jeszcze gruszka, jeszcze te rożki, o i jeszcze cebula, więc to pokazywałam. I pstrąg tęczowy, słuchajcie, takie kanapeczki z, z tą rybką, z jajkiem, do tego pomidor, trochę majonezu i przepyszna kolacja. Dobra, słuchajcie, ja to szybciutko zga... A nie, jeszcze, jeszcze, jeszcze Rossmanna Wam pokażę, tylko czekajcie. Niech ja się tu ogarnę. I cyk, słuchajcie, lecimy sobie z Rossmannem. Tutaj tak, płyn mój ukochany do mycia podłóg, czyli Sidolux mydło marsylskie, proszę bardzo. E, to to, już słuchajcie, nie wiem gdzie to odkładać. Nadusia wzięła sobie nowy kubek na szczoteczkę do zębów. Taką wróżkę, księże, wróżkę, wróżka. Jednorożec, także tak. E, gąbki do mycia, ta dla Nadusi, kaczucha.
Te są dla nas, były na promocji, więc proszę bardzo. Pasta do zębów, Colgate, um, Pumex wzięłam. Właśnie też e, nieraz do dłoni, słuchajcie, używam, zwłaszcza na te palce wskazujące. One tutaj lubią mi się, jestem? Coś ostrość gubię. Mm, lubią mi się tutaj przesuszać, wiecie, i, i, i to mi pomaga. Maszynki do golenia nasze ulubione też są. E, dla dzieciaczków wzięłam również bańki, bo Nadusia bardzo dużo czasu spędza ze swoimi kuzynami, dlatego pilnuję, żeby mieli to samo. To wtedy nie ma awantur <laughs> i każdy ma ten sam, te same bańki, czyli właśnie Psi Patrol to jest Rabol i Rocky, także dobrze. O, Nadusia z Pepco jeszcze ma takie pierścionki. Tak, usłyszałaś Psi Patrol?
No.
Proszę, będziecie mieli na podwórko.
Mama, ja chcę.
One są wszystkie takie same, Nadusiu. Na wasze nieszczęście. Wzięłam chusteczki, bo jak słyszycie, nadal jestem pociągająca, yy, i wzięłam Kleenex z balsamem. Ponoć są fantastyczne i też, wiecie, pomagają, żeby tutaj nie przesuszyć nosa. I dla Nadusi szampon Baby Dream. Tutaj już Nadusi zabawka z domu, którą panienka wzięła. Proszę bardzo. A, tam jeszcze leżą kwiatuszki takie. Nadusia różyczki wybrała, więc ja chciałam tulipany, ale no wiecie, nie będę się kłócić. I słuchajcie, w Pepco kilka rzeczy dla Nadusi. Wybrała sobie taką oto spódnicę. Jestem bardzo ciekawa, czy będzie w niej chodziła.
Mama, nałożę ją teraz?
Bardzo jestem ciekawa. Za chwilkę pokażę tylko, dobrze? Proszę bardzo, no jest śliczna, ale wiecie co, ona nigdy czegoś takiego nie lubiła, dlatego aż się zdziwiłam. No zobaczymy, przymierzymy. Tak?
No to to
No proszę, przymierzaj.
ze mną. Siek.
No zobaczcie, Szoguna. No ładna. Będziesz nosić?
No.
Super. To leć. Leć. Mama pokaże dalej. Ziemniaki już mi zaczęły bulgotać, także w tle możecie słyszeć. Um, tutaj mamy, słuchajcie, też pięć par skarpet. To jest jakaś organiczna bawełna. Ładne kolorki, wiecie? I dlatego też w sumie się zdecydowałam. Kosztowały dziewięć złotych. I słuchajcie, hit. Hit. Jakby moje, moją córkę puściła samą na zakupy, to wyglądałaby mniej więcej tak. Te kolory, wiecie o co chodzi. No ale jej się podobają, więc ja to akceptuję. L O L Surprise, tak? Metr szesnaście, jeżeli wasze córki też chorują na L O L Surprise, piętnaście złotych, także a, taka wiecie, na ciepłe dni niech ma. Natomiast mama, <laughs> co mogła mama wybrać? No pewnie, że tak, wszystko stonowane. Ale zobaczcie, no przepiękna. Ta koszuleczka jest przepiękna, ma te cekiny, które wiecie, może mogą dzieci obracać. No to to już też jest w ogóle hit. I na dole ta falban-, falbaneczka.